Nie pamiętam tak bardzo pracowitych e, wakacji jak, jak w tym sezonie. Rzeczywiście jakby jest tak, że ja cały czas jestem zajęty, cały czas coś robię, e, przygotowuję w tym samym czasie dwa, e, dwa spektakle. E, Jestem w Radzie Nadzorczym e, tego polskiego Fashion Weeku, czyli Fashion Week Warsaw, e, więc jakby rzeczywiście tych zajętości mam, mam naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo, jeszcze jakieś tam pracę w terenie, żeby rodakom poopowiadać o tym, jak można fajnie czuć się ze sobą i ze społeczeństwem i tak dalej, i tak dalej. Ja zwykle ten czas wakacji próbuję sobie zorganizować przed sezonem wakacyjnym i po sezonie wakacyjnym, czyli jakby końcówka września, początek października i w maju byłam, dlatego że bez względu na to, czy mam pracę w wakacje, czy nie mam pracy w wakacje, nie, e, nie lubię uczestniczyć w tym obłędzie wakacyjnym, migracji ludzi. No to, co inni, na co inni czekają cały rok, ja przed tym unik- unikam tego jak ognia. No więc jakby super się składa, że wszystko się tak układa, że jest tak, jak lubię. W moim zawodzie jest tak, że trudno jest coś tak do końca zaplanować, dlatego że fajnie byłoby wyjechać przełom września i października na wakacje, ale jeżeli mnie uruchomią, że zaczynamy film, no to jest po wakacjach, bo ruszam w produkcję filmową.